Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
A kto?
Jarek! Jarek Skrobacz! Lo, lo, lo. Jarek! Jarek Skrobacz! Lo, lo, lo. Jarek! Jarek Skrobacz! Lo, lo, lo.
Nie wiem nawet, co powiedzieć. No.
Dzięki, no.
Dziękujemy bardzo za
Wszystkim bym wam polał teraz.
Za kawał dobrej roboty.
Hej, Jarek, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej, Jarek, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej, Jarek, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej, Jarek, dzięki za wszystko!
Wiecie co, ja przez ten Ruch to na starość mam najwięcej wzruszeń. To przez całe życie tyle nie miałem jak teraz. Dzięki, panowie, naprawdę. To, co zrobiliście.
Pan też nam tyle radości dał, że szok. Dziękujemy bardzo za wszystko.
Też dziękujemy za wszystkie emocje, które dzięki trenerowi mogliśmy dostać. No i wiesz, nie chcemy tutaj wielkich przemówień. Dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Trenerze, mam nadzieję, że się już nie powtórzy w historii Ruchu taki trener, który zrobi dwa awanse, nie?
Mam nadzieję, że się nie przydarzy spadek, także ja też mówię ze swojej
strony.
Zapraszamy na trybuny.
W ciężkim czasie, bo klub jest w dalszym ciągu w odbudowie i pan był w tym trudnym czasie i dużo pan pomógł. No.
Dzięki, dzięki, naprawdę. Jestem zaskoczony to, co zrobiliście.
Zawsze będę, zawsze będę wspierał drużynę swą. Nigdy, przenigdy jej nie zdradzę, bo bardzo kocham ją. Więc, Ruchu Chorzów, zapamiętaj, że nie zostawię cię. Lo, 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 la, lo, lo, la, lo, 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 lo. Ja zawsze będę, zawsze będę wspierał drużynę swą. Nigdy, przenigdy jej nie zdradzę, bo bardzo kocham ją. Więc, Ruchu Chorzów, zapamiętaj, że nie zostawię cię. Lo, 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 la, lo, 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 la, lo, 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 lo.
Nie wierzę.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Jarek!
Jarek Skrobacz! Lo, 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 lo. Jarek! Jarek Skrobacz! Lo, lo, lo. Jarek, Jarek Skrobacz! Lo, lo, lo.